Dzień dobry z lasu. Popołudniowo podwieczorna przejażdżka. Pogoda dopisuje, wczoraj padało. Dzisiaj jest cieplutko. Na trasie nikogo. Można sobie przemyśleć pewne rzeczy. Trzeba się zaprzyjaźnić z lasem, bo może niedługo trzeba będzie wstąpić do partyzantki. Jak nam tutaj kacapy wkroczą. A przy okazji można sprawdzić, czy się jakieś grzyby nie pojawiły. No zobaczymy. Sobie jedziemy na razie, spokojnie. Takim szutrem. Całkiem spoko. Zbliżamy się powoli do Widłąga. Nie wiem, czy, czy tam pójdę. W sumie bardzo lubię tą atmosferę leśną, leśno-grobową, bo przecież tam jest całe cmentarzysko kurhanowe sprzed dwóch tysięcy lat chyba. Ale trzeba się trochę powspinać. Dziewanna już kwitnie, a jak mawia powiedzenie, tam gdzie rośnie dziewanna, tam uboga mieszka panna. To wynika po prostu z tego, że dziewanny rosną na piaszczystych, nieurodzajnych albo słabo urodzajnych glebach. Więc też gospodarstwa, przynajmniej dawniej, no były raczej biednymi. I na posag taka panna, specjalnie duży posag nie mogła liczyć. Dobra, jedziemy.
Już nie poznaję tego lasu. Wyrąb kilkuletni spowodował powstanie polan, jaśniejszych miejsc. Całkowicie zmienił się ekosystem. Ależ tu nasypali tego żwiru. Zobaczymy, gdzie sobie przystanek zrobię. Mam hamaczek, butelkę z wodą, jakieś jabłuszko i można pokontemplować uroki przyrody. A dzisiaj w ogóle najkrótsza noc. Warto gdzieś się wybrać nad jakąś wodę, bo w taką noc, jak głosi legenda, dziewczynom puszczają wianki. A wjedziemy sobie tu. Zobaczymy, co słychać. Kiedyś tu trochę koźlaków znalazłem.
Tam już jest widłąg. A tu będziemy tak z boku. Komary, komary i strzyżaki do spółki. Kozioł się odzywa. No już, dobra, nie krzycz. Ładnie tam pasuje. Się pasł. Tak, tak, tak.
Kapkę wyżej. Może tam jeszcze jest jakiś koziołek się ukrywa. Hamak to najlepsza rzecz, jaką ludzie wymyślili. Dwa największe wynalazki ludzkości to piwo i chipsy. Niektórzy mówią, że koło. Ale jakoś piwo się z kołem to słabo kojarzy. No dobra, rumak stoi. Ja sobie siedzę i tak się zastanawiam, Gdzie by tutaj zorganizować jakąś fajną wycieczkę. Mam wprawdzie już coś na oku, ale nie będę zdradzał planów, bo to jest zupełnie świeża sprawa. Dzisiaj wyszła. No dobra, smacznego. No i wracamy. Znaczy ja wracam. Troszeczkę inną drogą pojedziemy. Skręcimy sobie na Sarnówek, tak zwaną telewizornię. Kozioł mnie opierdzielił, że mu przeszkadzam. I to dwa razy podszedł i nakrzyczał na mnie. A drogą w takim śmiesznym truchcie paradował sobie borsuk. Nie dostał ode mnie wiatru, dlatego mnie nie wyczuł, bo generalnie jest to płochliwe stworzenie. To nie jest takie proste zobaczyć borsuka, zwłaszcza w świetle dziennym. To jest raczej zwierzę nocne. No dobra, jedziemy sobie. Grzybów nie ma, nie widać w każdym bądź razie. W każdym razie. Uwielbiam te lasy tutaj. Dojedziemy sobie do ośrodka telewizji i potem już asfaltem wrócimy do domu. Tu jest fajne pole namiotowe. Właściwie to tu są dwa pola namiotowe. Jedno przy ośrodku telewizji w Sarnówku i drugie troszeczkę dalej na tak zwanej Bindudze. Z tym, że tam na tej Bindudze to właściwie jest tylko pole namiotowe, jakieś prymitywne toalety i dojście do jeziora i na tym się właściwie kończy. Nic więcej tam nie ma, nawet wody nie ma. Trzeba mieć swoją.
A w Sarnówku jest cały węzeł sanitarny, prąd, a nawet chyba jakaś knajpka. A komarów zatrzęsienie. Gatunek, któremu nie grozi wymarcie. Przynajmniej na razie. Przejeżdżamy w ogóle przez tereny, które no, są wręcz rezerwatem archeologicznym, ponieważ tutaj występuje kilka cmentarzysk kurhanowych. Nie wiem, dwa tysiące lat mają, nie mam pojęcia. Niektóre kurhany są oznakowane, inne mniej, ale są. Także ludzie się tutaj osiedlali już od dawien dawna, na pewno od epoki brązu, bo też jest taki kurhan, który jest datowany na epokę brązu. A to trochę dalej. No i zbliżamy się już do cywilizacji. Widać czerwony dach ośrodka.
Tu mamy teren dawnego cmentarza. No tam już niewiele się stało. No proszę, na polu namiotowym już ktoś jest. Na razie widzę głównie przyczepy już urzędują. A w zeszłym roku byliśmy tutaj ze znajomymi. Było bardzo fajnie, tylko za krótko. W tym roku planuję jakieś dwie noce. Tu albo gdzieś na dziko. Na dzikusa. Wielki był. No.
No wiecie co? To jest cmentarzysko kurhanowe. Jakby to rzec, stała tutaj kiedyś tablica o tym informująca. No to teraz lasy tu wjadą i będzie pozamiatane ze wszystkim. No dobra, ja kończę transmisję. Pojadę teraz do domu. No i zbliżamy się do punktu wyjścia. Wyjazd z lasu. O, jakieś ptaszysko jeszcze poleciało. I czas pomieszkać. Jutro do roboty, niestety. Dobra. Pomyślałem sobie nad nową trasą. Teraz to wszystko przenieść na papier, na mapę. No i znaleźć czas. I tyle.